Koncert Gwiazdy dla Autyzmu organizujemy od 2013 roku. To piękne połączenie sztuki i idei pomagania osobom ze spektrum autyzmu.
Którejś nocy wyszły z domu i uciekły po kryjomu.
Od wielu lat koncert odbywa się w Nowohuckim Centrum Kultury w Krakowie w kwietniu, światowym miesiącu wiedzy na temat autyzmu. Podczas tego wydarzenia spotykają się fani polskich wokalistów, miłośnicy muzyki orkiestry dętej oraz osoby związane z tematem autyzmu. Cechą charakterystyczną jest, że oprawę muzyczną zapewnia orkiestra Wieniawa pod batutą Jarosława Ignaszaka. Dzięki brzmieniu instrumentów dętych specjalnie przygotowanych aranżacji utwory nabierają nowego wymiaru. Do tej pory wystąpili m.in. Kaja, Czesław Mozil, Artur Andrus, Zuza Jabłońska czy Mateusz Ziółko.
They say surrendered and left to his own. They say he was a brave young boy, but was nothing else but a toy. They say.
Wiatr i deszcz będę niedługo już tam, gdzie cel prawie się.
Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten
Podczas ostatniej edycji mieliśmy zaszczyt gościć twórców polskiego rapu Abradaba, Rahima i Kleszcza.
Skróty, bajki, bajki i siedmiomilowe buty. Oto start i meta, możesz szybko biegać, lecz z pewnością przeskoczyć się nie da.
Zapraszamy do udziału w wydarzeniu i wspierania naszych działań.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który tutaj rani nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.